Dzień dobry Państwu. W najnowszym wydaniu Nowin Jeleniogórskich polecam Państwu tekst o tym, że turyści ruszyli na Śnieżkę i to dosyć tłumnie, bo według władz miasta oraz Karkonoskiego Parku Narodowego w weekendy do miasta przybywa nawet trzydzieści tysięcy gości, a dziennie na najwyższy szczyt Karkonoszy planuje czy wchodzi nawet do dziesięciu tysięcy osób. To jest oczywiście za dużo, ponieważ turyści z reguły nie przestrzegają dystansu społecznego. Ale czy z drugiej strony gestorzy turystyczni mogą mówić o tym, że nadrabiają straconą wiosnę? Otóż nie, ponieważ no, turyści wydają się trochę jednak mimo wszystko bardziej wycofani, a na pewno oszczędni. I co jeszcze w nowinach? Na stronie drugiej pytamy, czy Tom Cruise wysadzi wiadukt kolejowy w Pilchowicach. To, to raczej jest mało prawdopodobne, ale na pewno ten obiekt zyskał wielką sławę, no już chyba nie tylko w Polsce, ale nawet w Europie. I tam na, do tego wiaduktu przybywają nawet całe wycieczki chętnych zobaczyć ten niezwykły obiekt inżynierii kolejowej. Tak więc nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, ale już o szczegóły tutaj odsyłam Państwa do gazety i co warto podkreślić, cała, cały ten ruch to jest kwestia inicjatywy społecznej, dbałość o nasz region, o te dobra kulturowe, tu, które tutaj są. Źle się dzieje w Sanikomie, taki tytuł nosi publikacja na stronie piątej. Rzecz dotyczy spółki zajmującej się wywozem i utylizacją śmieci. Tam udziałowcami są gminy, no i jest powstał dosyć mocno zarysowany konflikt między tymi udziałowcami. Fatum nad dworcem miało być centrum handlowe, jest śledztwo C B A, a piszemy dokładnie o byłym dworcu autobusowym w Zgorzelcu. Polecam również Państwu tekst z moją fundacją Chcą być jak Lewandowski, czyli możemy pomóc podopiecznym domów dziecka, którzy mogą wziąć udział w niezwykłych mistrzostwach świata. A co udało się zrobić w tej sprawie i ile brakuje, ażeby dzieciaki mogły cieszyć się z tego wyjazdu, o tym piszemy już dokładnie na stronie siódmej. Na stronie ósmej znajdą Państwo rozmowę z miejskim rzecznikiem konsumenta w Jeleniej Górze, panią Dominiką Jagielską, o tym, O tej postcovidowej rzeczywistości, w jakiej musi poruszać się konsument. Przypominamy również, że czekamy na Państwa zgłoszenia kandydatów do Nagrody Wytrycha dwa tysiące dwudziestego. I proponuję Państwu również nową rubrykę, którą znajdą Państwo w nowinach od tego tygodnia. Nasza współpracowniczka Marlena Kowarzikowa będzie zamieszczała co tydzień felieton Młynek do kawy, a już dokładnie jak to Marlena widzi, to przeczytają troszeczkę Państwo również w moim blogu na stronie drugiej, jak doszło do tego, że Marlena zabrała się za pisanie felietonów, no i oczywiście z, z samej lektury Młynka do kawy. Tyle w tym tygodniu. Serdecznie zapraszam Państwa do lektury nowin jeleniogórskich.